Cześć wszystkim. Dzisiaj rozpoczęliśmy pierwszy z dwóch tygodni bez wzmocnień wynikających z wydarzenia Migo i przed nami już w sobotę pierwsze starcie State vs State, które będziemy grali właśnie bez tych wzmocnień. Więc w ramach mojej pracy ze State Archivist, czyli obowiązku dzielenia się wiedzą, przygotowałem dla Was krótkie wideo, jak najlepiej ustawić swoje marsze, aby być jak najlepszym fillerem właśnie w wydarzeniu State vs State. Zapraszam.
Ok, lecimy z tematem. Tak jak możecie tutaj zauważyć, mam cztery formacje, którymi gram. Jedna nazywa się Leader i ma moc prawie 9 milionów, druga to jest Member i jest dużo słabsza. Kolejna to jest Control 9,6 miliona i Joiner 2 jeszcze słabsza, najsłabsza. I dlaczego chwalę się tym, że mam dwie formacje o mocy 6,7 i 6 milionów i jaki to ma związek z dzisiejszym tematem wideo? Otóż przez to, że skończyło się Migo i nie ma wzmocnień, nie mają też wzmocnień liderzy rajdów, więc te rajdy mają dużo mniejszą pojemność, musimy stworzyć możliwość pomieszczenia w dalszym ciągu 8 behemotów oraz 8 stacji kosmicznych wewnątrz rajdu. Dlatego też potrzebujemy zmniejszyć naszą pojemność naszego marszu, między innymi właśnie poprzez pewne triki, o których chciałbym dzisiaj powiedzieć. O ile sam kapitan potrzebuje mieć pełny 80. poziom, o tyle pozostali dwaj bohaterowie, którzy znajdują się w marszu, już nie. I tak jak tutaj widzicie, Mia ma pierwszy poziom i trzecia osoba, która jest w moim marszu, która dołącza do rajdu, to jest Chakon i Chakon również ma pierwszy poziom. W ten sposób zmniejszam pojemność, tutaj macie u góry Marsh Capacity 1410 na pierwszym poziomie i w porównaniu do naszej łafy na 80 poziomie jest to 14 815, a więc pojemność dużo większa. Tak samo jak na pierwszym bohaterze, czyli kapitanie naszego marszu, powinniśmy mieć założone sprzęt burzy, obojętnie jaki, byle był 10 poziomu, czyli każdy tutaj, ten nie musi być podniesiony i uruchomiony jego skill. To nie ma znaczenia, ponieważ i tak liczy się ten sprzęt burzy, który ma wasz lider rajdu. Ważne jest jednak, aby kapitan w marszu dołączającego gracza miał założony sprzęt burzy jednakowej generacji, czyli G1, G2, G3, S1 na obydwu częściach, czyli ofensywnej i defensywnej. Oprócz tego, czego tutaj nie zrobiłem i teraz w tym momencie to robię, potrzebne jest dodatkowo przypisanie zwierzaka. Bardzo ważnym jest tutaj, aby umieścić tutaj możliwie najmocniejsze zwierzaki. Czyli jeżeli szykujecie się na fazę wojenną, state versus state, to zamiast na pierwszym marszu, tak jak jest u mnie tutaj Boomtail przypisany do mojego sokoła, tak powinienem tutaj zmienić i w tym momencie to zmieniam, daję tego sokoła Łafie, z tego względu, że zwierzaki również biorą udział w tym marszu. Kolejną dodatkową rzeczą, która może zmniejszyć naszą pojemność marszu, są oczywiście talenty naczelnika. Na czas walki o stolicę powinny być ustawione na talenty ekonomiczne. Z tego względu, że porównując, ustawię jeszcze raz na wojnę, ok, jest talent wojenny. Pokażę Wam marsz na talentach wojennych. Ma pojemność 259 tysięcy, tam z małym haczykiem. Jeżeli zmienię w tym momencie talenty na ekonomiczne, zostały zmienione, to ten sam marsz będzie miał nie 259, a 253,5 tysiąca. Czyli kolejny raz zmniejszamy pojemność marszu i dzięki temu, jeżeli zrobi to 7 osób, to ósma osoba, ósmy behemot i ósma stacja kosmiczna na pewno zmieszczą się w rajdzie waszego lidera rajdu. Oczywiście kolejną ważną rzeczą w tym przypadku jest ustawienie poprawnych talentów waszych samolotów. Mówię tutaj samolotów, ponieważ helikopter nie bierze udziału w rajdzie, a żądlec oraz Specter jak najbardziej. I jak możecie tu zauważyć, bardzo ważnym talentem jest Hawkeye Targeting System, dlatego jego używam. Jeżeli wasz Specter albo wasz żądlec, czyli samolot pierwszej generacji, jest słabszy, to warto użyć Iron Bastion, ponieważ tam wpływ na rajd jest troszeczkę mniejszy, więc różnica wynikająca z tego, że macie słabszą tą formację, będzie troszeczkę mniejsza, a i tak pomożecie waszemu liderowi rajdu. Ostatnią rzeczą, o której chciałem powiedzieć, są oczywiście czołgi. Czołgi dajemy naszemu liderowi rajdu najmocniejsze, jakie jesteśmy w posiadaniu. To znaczy, nie zważając na to, co zostawiamy w domu, staramy się zdobyć jak najwięcej punktów jako drużyna, jako sojusz, jako państwo i dajemy wszystko, co możemy najlepsze właśnie naszemu liderowi rajdu, żeby podsumowując statystyki z tych wielu czołgów, z tych wielu machin wojennych, te statystyki były najwyższe. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jak dam najwyższe, co mogę, czyli złote. I tutaj jest kolejny złoty. Teraz mamy to zapisane.
Zapisz. OK. I zobaczcie, że wzrosła nam moc, którą przekazujemy naszemu liderowi rajdu z 6,6 miliona na 6,8 miliona. Takimi małymi kroczkami, jeżeli każdy z wypełniaczy szturmu zrobi te porady i wcieli je w życie, to te małe procenciki, te małe kroczki, które wszyscy razem złożymy, dadzą bardzo duży efekt w raporcie końcowym, ponieważ w State of Survival suma wkładu wszystkich graczy jest większa niż mieliby to robić pojedynczo. No i to by było na tyle ode mnie. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś rady albo czegoś nie dopowiedziałem, to zapraszam Was do sekcji komentarze, a już niedługo zaproszę Was do kolejnego wideo. Trzymajcie się, cześć!